Serdecznie witam na kanale Krzywizna Strażnicy. Omówimy dzisiaj oraz następnym razem taki właśnie temat. Czy Świadkowie Jehowy głoszą o Królestwie Bożym? Od razu zaczynamy i zobaczmy najpierw, co Świadkowie Jehowy sami o sobie twierdzą w tym temacie. Zajrzyjmy do broszury zatytułowanej Świadkowie Jehowy zjednoczeni w spełnianiu woli Bożej na całym świecie. Jest tutaj taki rozdział o znamiennym tytule Zbory zorganizowane do głoszenia o Królestwie Bożym. I napisano tu między innymi tak. Kiedy Jezus Chrystus był na ziemi, chodził od wsi do wsi oraz od miasta do miasta i głosił o Królestwie Bożym. Czytamy również, gdzie tylko szli uczniowie, wszędzie mieli głosić o Królestwie Bożym. I mamy tutaj wersety, które to potwierdzają. Dalej czytamy o proroctwie, o zakończeniu systemu rzeczy, w którym Jezus powiedział tak. Ta dobra nowina o Królestwie będzie głoszona po całej zamieszkanej ziemi na świadectwo wszystkim narodom, a wtedy nadejdzie koniec. To głoszenie jest dzisiaj podstawowym zadaniem zboru chrześcijańskiego. Czytamy. I dalej, wszystkie zbory Świadków Jehowy na całym świecie są zorganizowane do systematycznego głoszenia dobrej nowiny o Królestwie Bożym na całym swoim terenie. A więc zobaczmy, wszystko zostało tu opisane ładnie i pięknie. Jak czytaliśmy, Jezus i jego uczniowie głosili o Królestwie Bożym i wszystkie zbory Świadków Jehowy na całym świecie są zorganizowane do systematycznego głoszenia dobrej nowiny. O czym? O Królestwie Bożym na całym swoim terenie. I cóż, wydawałoby się, szczególnie Świadkom Jehowy, że tak właśnie jest, jak tu opisano, że głoszą o Królestwie Bożym i spełniają proroctwo podane przez Jezusa, zapisane w Mateusza 24:14. Niestety może się tylko wydawać, że tak jest, ale tak nie jest. Po prostu tak nie jest. Do czego będziemy teraz dochodzić? Zacznijmy od tego, że oczywiście nie można powiedzieć, że Świadkowie Jehowy nie głoszą o Królestwie Bożym. Abstrahując od tego, co o tym Królestwie faktycznie twierdzą, można założyć, że rzeczywiście głoszą o Królestwie i mówią to, co potrafią o tym Królestwie. Ale trzeba postawić bardzo ważne pytanie. W jakim stopniu głoszą o Królestwie Bożym? W jakim stopniu? Czy w takim stopniu, jak sobie to założyli? Czy naśladują Jezusa i Jego uczniów, którzy intensywnie głosili o Królestwie?
Nie, działalność Świadków Jehowy tak nie wygląda. Okazuje się, że Królestwo Boże jest tylko niewielką częścią tego, co mają do przekazania w takiej czy innej formie ludziom z zewnątrz ich organizacji. Jakie są fakty? Jaka jest rzeczywistość? Najpierw zastanówmy się nad ich główną działalnością, czyli głoszeniem od domu do domu. Jak często wspominają o Królestwie Bożym, kiedy chodzą od domu do domu? Z własnego około 30-letniego doświadczenia powiem, że bardzo rzadko. Wstępy do rozmów, a więc pierwsze słowa, pierwsze zdania wypowiadane po tym, jak ktoś otworzy drzwi, poruszają najróżniejsze tematy, ale Królestwo bardzo rzadko jest wspominane. Naturalnie chodzi tu o pierwsze słowa czy zdania po tym, jak najpierw padną zwroty grzecznościowe. Zobaczmy, jak udowadnia to książka Prowadzenie rozmów, która miała być pomocą w działalności kaznodziejskiej. Są tu na stronie 9 propozycje rozpoczynania rozmów w służbie polowej, czyli od domu do domu lub na ulicy. Nie trudno zauważyć po lewej stronie, że tematów jest wiele. Kilkanaście najróżniejszych tematów, a nie jeden z nich zawiera więcej niż jeden wstęp do rozmowy. Królestwo Boże też jest tematem do rozmów, ale niestety tylko jako jeden z wielu tematów do wybrania. No więc może nawet nie zostać wybrany do rozmowy wcale. Tak czy inaczej, z pewnością widać tu, że Królestwo Boże nie jest stałym tematem Świadków Jehowy, który można od nich usłyszeć, kiedy zagadną nas na ulicy lub kiedy otworzymy im drzwi mieszkania. Trzeba zauważyć jednak, że trochę ratuje sytuację to, co powiedziano na początku tego rozdziału. Zwrócono tu uwagę, że zadaniem jest głoszenie tej dobrej nowiny o Królestwie. Napisano też, cytuję, nawet gdy nie mówimy wprost o Królestwie, powinniśmy dążyć do tego, by ludzie zrozumieli, jak bardzo jest ono potrzebne oraz usuwać ewentualne przeszkody, które utrudniają im zastanowienie się nad tą sprawą. Koniec cytatu. A więc zamiary są dobre. Jeśli nie od razu we wstępie, to potem to królestwo powinno wypłynąć w rozmowie. No tak, ale ile razy wypływa? Ile razy na wszystkie próby nawiązania rozmowy w ogóle uda się powiedzieć więcej, cokolwiek więcej? A ile razy uda się wtedy wspomnieć o królestwie?
A zatem przeciętnie, ile razy świadek Jehowy wspomina o Królestwie Bożym, kiedy wykonuje swoją najważniejszą część służby, czyli gdy głosi od domu do domu? Zwyczajowo niewiele razy. Niewiele razy. A miało być odwrotnie, jak czytaliśmy na początku o tych szczytnych założeniach. Ciekawe, co powiedzieliby ludzie, do których próbują dotrzeć świadkowie Jehowy, gdyby zadać im takie pytanie. O czym pani lub pana zdaniem głoszą świadkowie Jehowy? Oczywiście książka, którą tutaj się posłużyłem powyżej, nie jest jedynym wyznacznikiem tego, o czym rozmawiają świadkowie Jehowy z ludźmi, do których zachodzą. Mają również inne wskazówki. Ale to nie znaczy, że inne wskazówki nakłaniają do mówienia o Królestwie Bożym. Są podobne. Najróżniejsze tematy do rozmów i może trochę nawiązywania wprost do Królestwa Bożego. A publikacje Świadków Jehowy? Te, które próbują wręczyć ludziom w służbie od domu do domu. Teraz nawet nie próbują wręczać lub ewentualnie zrobią to po rozmowie. Ale czy będzie to publikacja mówiąca wprost o Królestwie Bożym? Okazuje się, że te nieliczne publikacje, które obecnie są coraz rzadziej wręczane ludziom, to albo nic nie mówią o Królestwie Bożym, albo gdzieś w środku, na końcu dopiero wspominają. Kiedyś przez wiele lat w powszechnym użyciu w służbie kaznodziejskiej Świadków Jehowy była Strażnica, czasopismo Strażnica. Miała w swojej nazwie ciekawe wyrażenie. Strażnica zwiastująca Królestwo Jehowy. Rozpowszechniana była w wielu egzemplarzach. Ale czy ludzie dostrzegali pełną nazwę czasopisma? Zwiastująca Królestwo Jehowy? Być może ludzie, którzy przyjmowali to czasopismo, odczytali pełny tytuł. Ale potem patrzyli na resztę okładki, która najczęściej odwracała uwagę od tego, co było w nazwie czasopisma. Bo grafika okładki, przykuwająca uwagę, razem z dużym tytułem, większym niż nazwa czasopisma, promowała jakiś artykuł przewodni danego numeru, który odbiegał najczęściej od tematu Królestwa. Oczywiście w środku czasopisma, chyba każdego numeru, pisano o Królestwie mniej lub więcej. I wytrwali czytelnicy w końcu dotarli do informacji o Królestwie. Ale Królestwo nie było promowane na okładce, poza oczywiście tą pełną nazwą czasopisma, na którą być może nikt nie zwracał uwagi. Ze względu na całą resztę okładki, tym bardziej, że głosiciele, którzy wręczali to czasopismo, sami rzadko kiedy zwracali uwagę na pełny tytuł Strażnicy.
Wspomniałem, że Strażnica była rozpowszechniana w wielu egzemplarzach. Tak było, bo służba kaznodziejska polegała na nawiązywaniu rozmowy w oparciu o temat przewodni danego numeru Strażnicy, a potem jej wręczenie, czego efektem stała się opinia krążąca wśród ludzi, że świadkowie rozdają jakieś gazetki. Gdyby mówili, że rozdają gazetki o Królestwie. Ale dlaczego mieliby tak mówić? Strażnica promowała na okładce każdego numeru najróżniejsze tematy, ale najczęściej nie promowały one Królestwa Bożego. Może zobaczmy teraz, aby udowodnić powyższe wywody, taki krótki przegląd tematów z okładki Strażnicy z lat 2014 do 2025. Jakie tematy były promowane? Spróbujmy wśród tych tematów znaleźć Królestwo Boże przez 12 lat. Ile razy tematem okładki było Królestwo Boże? Podpowiem. Zaledwie 2 razy Królestwo Boże było promowane, było tematem okładki. Czy to można nazwać głoszeniem o Królestwie Bożym? Widać więc, że Królestwo Boże w Strażnicy Świadków Jehowy nie jest promowane, nie jest priorytetem w promowaniu. Na platformie Strażnicy Królestwo jest tylko jednym z wielu tematów. Widać też na przykładzie tego zestawienia, że Strażnica jest już mocno ograniczona w wydaniach. Od kilku lat wychodzi tylko jeden numer rocznie. A od 2013 roku wydania liczą sobie już nie 32 strony, ale stron 16. Podobnie z ilością stron dokonało się w czasopiśmie Przebudźcie się. To czasopismo było kiedyś wręczane podobnie jak Strażnica, w podobnych dużych ilościach, ale z reguły osobom mniej zainteresowanym samą Biblią, mniej religijnym. Temat Królestwa Bożego był więc, można by rzec, naturalnie jeszcze bardziej pomijany, zarówno na okładkach, jak i w treści czasopisma. Dokonując przeglądu tematów, które były na okładce Przebudźcie się od 2014 roku do 2025, a więc podobnie jak to uczyniłem ze Strażnicą, muszę powiedzieć, że nie znalazłem ani jednego numeru promującego Królestwo Boże na okładce. Jak wspomniałem, jest to zrozumiałe w takim czasopiśmie, które miało na celu mniej religijnych odbiorców. Ale niezrozumiałe jest to, że orędzie o Królestwie było wypierane znowu przez najróżniejsze tematy, może i ciekawe i nawet przydatne, ale banalne w porównaniu z wagą tematu Królestwa Bożego. A przecież niby to właśnie o Królestwie Bożym głoszą świadkowie Jehowy na całym świecie, zgodnie z proroctwem Jezusa.
Ale jak to wygląda naprawdę, to jest już inna rzeczywistość, jak do tej pory się przekonaliśmy. Ale przekonajmy się jeszcze bardziej o tym, że Świadkowie Jehowy nie głoszą o Królestwie Bożym, lecz co najwyżej wspominają o tym Królestwie. Zobaczmy teraz, jak wygląda sytuacja z traktatami, broszurami i książkami, tymi do rozpowszechniania, które Świadkowie Jehowy proponują osobom zainteresowanym, a szczególnie proponowali dawniej, bo czyni to znacznie bardziej intensywnie niż teraz, jeszcze jakieś 10-20 lat temu. Czy traktaty promują Królestwo Boże? Właśnie widzimy teraz tematy wszystkich traktatów umieszczonych w Bibliotece Internetowej Strażnicy na stronie jw.org. Królestwo Boże jest, owszem, ale jako jeden z wielu, wielu tematów. A czy broszury promują Królestwo Boże? I znowu, tak samo jak z traktatami, wśród wszystkich broszur, które są dostępne na stronie jw.org, nie ma ani jednej, a więc jest troszeczkę inaczej, ani jednej broszury, która mówi wprost o Królestwie Bożym. No a czy książki promują Królestwo Boże? Również widzimy tutaj przegląd wszystkich książek, które są dostępne na stronie jw.org. Są to książki nie tylko na użytek zewnętrzny, ale przede wszystkim na użytek wewnętrzny. Podobnie było z broszurami, nie wszystkie były na użytek zewnętrzny. I tutaj w wypadku książek znajdziemy jedną na temat Królestwa Bożego. Królestwo Boże panuje, taki ma tytuł, no ale jest to książka na użytek wewnętrzny. A zatem Świadkowie Jehowy nie wydali ani jednej książki promującej Królestwo Boże, którą chcieliby rozpowszechniać wśród ludzi, do których idą.